Myślę, że w dzisiejszych czasach dobre połączenie internetowe jest o wiele ważniejsze niż małżeństwo. Dzisiaj jest niedziela, dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Myślę, że w dzisiejszych czasach dobre połączenie internetowe jest o wiele ważniejsze niż małżeństwo. W dzisiejszym wpisie podzielę się kilkoma swoimi spostrzeżeniami w sprawie większego znaczenia dobrego połączenia internetowego niż małżeństwa. Przede wszystkim chciałbym zdefiniować dobre połączenie internetowe, które niestety jest niedostępne w pewnych państwach. Nie tylko musi być stabilne i szybkie, ale też musi sprawnie działać we wszystkich najważniejszych serwisach internetowych. Przypuszczam, że w większości państw świata dostęp do takich najważniejszych serwisów jak Google, Instagram, Reddit, Wikipedia, YouTube i tak dalej jest czymś, co można brać za pewnik, ale niestety w Chinach kontynentalnych nie ma dostępu do takich serwisów z powodu cenzury, chyba że nielegalnie je odblokowano. Gdybym się nie cieszył dobrym połączeniem internetowym w życiu codziennym, moja długoterminowa samodzielna nauka języka polskiego bez korzystania z podręczników i bez pobytu w polskojęzycznym otoczeniu byłaby prawie niemożliwa, ponieważ zawsze korzystam z Wikisłownika jako wiarygodne i niezastąpione źródło odniesienia podczas tworzenia swoich polskojęzycznych wpisów. Z drugiej strony zawsze wykorzystuję wyszukiwarkę Google, żeby potwierdzić poprawność swojej wyjątkowej odmiany polszczyzny. Wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach dobre połączenie internetowe staje się coraz ważniejsze, a małżeństwo coraz mniej ważne. Małżeństwo spowodowałoby ograniczenia niewystępujące w życiu w celibacie. Jako dobrowolny celibat mógłbym się spotkać z wieloma dziewczynami bez wpadania w kłopoty z zazdrosną żoną. Wbrew pozorom w wielu przypadkach małżeństwo nie wydawało się prowadzić do prawdziwego szczęścia, gdyż okazało się, że wiele skończyło się rozwodem. Ponadto nie podoba mi się straszna przysięga małżeńska, dopóki śmierć nas nie rozłączy.